Siostro Mario Luiso, jestem bardzo szczęśliwy, będąc w Twojej obecności. I chcę zadać Ci pytanie, bazując się na Biblii, w pierwszym liście Jana wers jeden do pięciu. Moje pytanie brzmi, lub raczej pytania. Być w społeczności z Nim i również co to znaczy mieć społeczność między sobą. Wytłumacz nam proszę siostro, co to znaczy.
Bycie w społeczności z Bogiem, to znaczy być z Bogiem, żyć z Nim, chodzić z Nim. A jak wiemy, że idziemy z Bogiem, jak wiemy, że mamy Boga, ponieważ nasze czyny, nasze uczynki mówią nam, że jesteśmy z Nim, ponieważ poznaliśmy Jego Słowo, uwierzyliśmy w Niego, widzieliśmy lub widzimy Jego przykazania i oddzieliliśmy się, a przez to oddzielenie dał nam swojego Ducha Świętego. Daje nam obietnicę. Cóż, objawia się w naszym życiu w niezwykły sposób. Mówi do nas przez sny, widzenia, objawienia, proroctwa, dokonuje cudów, uzdrawia, daje ludziom pokój i szczęście. To sprawia, że wiemy, że idziemy z Bogiem, że mamy Boga. Więc kiedy jestem z Bogiem, zawsze staram się Go zadowolić we wszystkim. Okazywać ludziom miłosierdzie, współczucie, kochać ludzi, pomagać im, modlić się za nich, to też jest mieć społeczność. Wszyscy mamy społeczność między sobą, ponieważ wierzymy w to samo, wierzymy w Boga, który objawia się w duchu. Wierzymy w Boga, o którym mówi Biblia. Jesteśmy tutaj, szukając Go, ucząc się. To jest społeczność, to jest bycie w społeczności. Wierzę w to, w co ty wierzysz i wiesz, dlaczego wiem, że wierzę też w to, w co ty wierzysz, bo wszyscy jesteśmy tutaj. Jesteśmy w społeczności, bo moje pojęcia są twoimi pojęciami. Mój sposób kochania Boga jest taki sam jak twój. Moje pragnienie zadowolenia Boga to twoje pragnienie zadowolenia Boga. To jest bycie w społeczności. To jest społeczność. Że się zgadzamy. Zgadzamy się w wielu rzeczach. Mamy społeczność, komunikujemy się wzajemnie. Tak jest, komunikujemy się wzajemnie. Chcesz iść za Bogiem? Ja też. To jest społeczność. A więc to samo jest z Bogiem. Pan chce, żebyśmy byli dobrzy, sprawiedliwi. I dlaczego? Bo On jest dobry i sprawiedliwy. To jest społeczność, tam się komunikujemy i mamy to samo uczucie, tę samą myśl, tę samą miłość, tę samą miłość, którą Bóg ma dla wszystkich, no więc powinienem też ją czuć dla ciebie. To jest to, co nazywamy byciem w społeczności z Bogiem i w społeczności z innymi.